Cześć i czołem, znowu ja, Minecraft Net znów się popsuł, ale mam dla was dobrą nowinę. Eee, skończyłem dom. <laughs> Właśnie, chyba to by było na tyle na razie, bo nie kończę odcinka, tylko teraz jest noc, co nie? To ja sobie poczekam, no i modem włączę. Oh my god. Znów będzie długie czekanie. No to dobra. To do czekania czas start. Cześć, witajcie znów. Jestem po czekaniu, aż te monstory znikną. Co ja do tego craftinga walnąłem? Chyba mam. C. Drewno. A, bo jak szyby robiłem, to wypadło. Heh. Okej. Ja mam w ogóle... Przecież to jest hardcore, ja piers... Jakoś tak potworów nie było, nie wiem czemu. Mhm. Teraz na co je zużyć? Na załatanie tego? Na załatanie. Dobra. Jest. Myślę, że szczerze będzie dziura. Tutaj jeszcze na górze mam zamiar walnąć piecyki, to tak jakoś będzie moja mała pracownia. O, ale fajnie, że akurat mam... To może z cz- To może się z sześciu desek robiło. <laughs> No, może. Nie, jest. Okej. To w takim razie będziemy kopać. <laughs> Nie wiem czemu jakoś tak jak hardcora nagrywam, to jakoś tak ludzie mi mówią, że cicho ten. Mówię, ale <laughs> nie wiem. Nie wiem, może to wina mojego mikrofonu, bo najnowszy też nie jest, a może sobie kupię nowy. Nie wiem. Wiem, że staram się nie krzyczeć, ale już. To zagadka. Czemu tak cicho mówię? O, te ziarna kakaowe wyrosły. Przez noc. Będzie tyle ciastek, tyle ciastek. To se wyrównam, to tu może coś będzie? Chociaż nie wiem. Punkt widokowy. No, może być.
Taki punkt. To będzie całkiem niegłupie, bo patrzcie, ja tam mam domek i tom na te drzewo będzie szło, to jak spadnę, to mi się nic nie stanie po prostu, chyba. Tak to zrobię. No bo ja jeszcze tu będę miał... Nie, to będzie domek, tu będę schodził, myślę, żeby tu było takie otwarte, tu będzie jakaś mała farma, co nie? Tu się będzie szło na tamte drzewo, z tamtego drzewa będę miał magazyn, potem tu będzie... Co ja pierdolę? Nie, no nie no. To wszystko będzie w tym hardkorze, to wszystko będzie w tym hardkorze. Jest, jest, włas. Włas, włas, o włazie, włazie szukałem cię. Ej, kurde, tego drewna w srakę. No i nie mogę, dzisiaj ten troszkę grałem jeszcze, więc to w magazynie tajemnic, o ku, to w moim magazynie będzie, to na razie będzie tu ta skrzynka. Potem zrobię tam most poza odcinkiem. Szczerze to nie chce mi się. Ale dobra. Nie no, nie wiem, jakby byście chcieli. Czy wy lubicie, kiedy ja buduję, czy w sumie nie. Nie wiem. Nie wiem. Wezmę te drewno i spróbuję zrobić. Potem jak wam się nie spodoba, to piszcie w komentarzach, że wam się nie podoba, że ja buduję tutaj. Kurde, krzywo. Tak? Trudno, dobra. Robimy. Jeszcze będą płotki potem dorabiane. I hop. Ała. Kurde, na hardkorze to tak niebezpiecznie tych żyć marnować. Kurde, jeszcze drewno. Szczęście, że jest tutaj drzewo. Pierwsza zaleta drzewa tego tu. Tutaj. Tutaj jakiś próbny kontur zrobię.
I jeszcze ostatnio gdzieś tam widziałem krów troszkę, to szczerze się tam potem udam. I może jakąś sobie zbroję. Kurwa. Hmm. Właśnie z całego węgla, jaki miałem, zrobiłem pochodnie. Czyż to jest mądre? Nie, jeszcze mam cztery w tym do przepalania. Dobra, tu mi się potworki nie powinny zrespić. Więc so good, so good. No, okej, to je, idziemy po drewno. Dobra, te drzewo, jak to myślę. Tutaj przejdzie, tamte drzewo mi jest potrzebne i te duże mi jest potrzebne. Czyli ogólnie te duże drzewa to mi będą w ogóle potrzebne, więc te niższe pościnam. Kurde, siekierę trzeba zrobić. Te drzewo nie, nie będzie potrzebne na pewno. Więc ku... <laughs> Przykro mi, że... A nie. Myślałem, że miałem jedną kratkę, że miałem osiem kratek. A tam było osiemdziesiąt kratek. <laughs> No tak. Jeszcze będę musiał gdzieś jakąś e, do sadzenia tych, tych, tych drzew, bo to ich tak dużo nie będzie. Nie ma ich tak dużo, znaczy. Okej, dobra. Wezmę tą sadzonkę ze sobą. A no tak, zapomniałem, że ja nie mam waypointa. Kurde. Mi się przecież to odmontowało. Ja nie mogę do... Nie, tutaj nie, nie wyjdzie mi urośnięcie drzewka. Tu, tutaj urośnie drzewko. Na pewno. I, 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 i. Nie mam, dobra. Tutaj urośnie. Okej, dobra, jeszcze zetnę to szybciutko. Kurde, mi ten czas leci, a odcinki będą piętnastominutowe, ponieważ internet nie jest... nie domaga. Już internet. Kurde, ile to już leci, bo nie spojrzałem. Dobra, zrobię to. I na chwilkę zastopuję film, zobaczę, ile leci. Kurde. Zrobię ten most i zastopuję film. Zobaczę, ile leci. No właśnie. Dobra. Jakby ktoś nie wiedział, nie wpadłby na taki pomysł. Jakby, znaczy nie, nie wpadłby na taki pomysł, czyli jakby ktoś nie wiedział, co teraz robię. To teraz robię na takie drabinki, żebym nie wypadł. O, tu będą. Dobra.
Tu będą drabinki. Będą drabinki. No, w miarę duża ta farma będzie. I tak trzymać. Żeby drewno mi się nie, nie skończyło, ja jeszcze przynajmniej ten kontur chcę, żeby się zrobiło. Ale domków na drzewie będę miał. Dobra już. Kurde, nie no. Zwalę to trudno. Nie chcę, żeby było większe, bo no, nie chcę po prostu. Mam grymasy. Farma. Dobra, to ja szybko skoczę zobaczyć, czy ile się nagrywa. Huch. No. No dobra, ja mam jeszcze pięć minut, to czekajcie teraz. Eee, na jaka jest godzina? Eee, dwie. Okej, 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 okej. To za chwilę kończę, szybko, szybko, bardzo szybko. No nie, słońce! Kurde, zachodzisz, dobra. To szybko czekamy, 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 czekamy. Okej, dobra, to cześć, ja będę czekał. Dobra, doczekałem się. O matko, matko, matko. Szybko, drewno. Dobra, drewno, gdzie jest drewno? Szybko, szybko, szybko. Trzeba ciąć drewno. No to raczej już nic nie zbudujemy, bo mamy jeszcze ile? Yy, cztery minutki nagrywania. No, cztery minuty. No bo więcej niż piętnaście minut ten internet, ja się zakładam, że on padnie, niż wrzucę więcej niż piętnaście minut. Nie no, nie wiem czy padnie, no w sumie to może nie. Nie no, nie wiem. Trzeba sadzić drzewa. Się potem z wami żegnać. Dobra, dobra. Mam nadzieję, że ta seria wam się będzie podobała, bo jak niestety nie wyjdzie mi z tymi seriami, to będę prezentował mody i tak dalej. Wtedy każdy będzie zadowolony. Jak będziecie uważali, że w ogóle słabo nagrywam czy coś, to ten, ale pamiętajcie, wspierajcie mnie, potem jeszcze będzie dobrze. No właśnie, dobrze będzie. Kurde, cztery sadzonki, gdzie ja mam to posadzić? Mam pomysł. Yy, raz, dwa, trzy. Na pustyni będą sobie rosły. Dobra. Mogłem wpaść wcześniej na taki genialny pomysł. Dobra. Drzewo pięć. Dobra, dobra. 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 Jest pompa. Jeszcze trzy minuty. O kurde, nie te drzewo. Jest pompa. Hm. Nie zapomnijcie, jeśli film wam się podobał i dacie łapkę w górę, jak, na, jak no wiecie, jak wam się będzie podobał, to dajcie łapkę w górę, jak się wam będzie naprawdę, naprawdę podobał, to zasubujcie. W ogóle, w ogóle. Czemu się powtarzam? No już się drewno skończyło! To będziemy się bawić w olimpiadę i biegamy dzisiaj. Żeby mi nic nie zjadło. Dzień i noc, był dzień i noc. Dobra. Fuck. Nie te drzewo. Spokojnie te drewno wykorzystasz na siekierę. Jeszcze jedną, jeszcze uno minutos. Jedna minuta. I się będę z wami żegnał. W sumie to już mogę. Dobra, zetnę te drzewo. W następnym odcinku będzie tamto dokończone. Farma też, mam nadzieję. Woda. <laughs> Dobra, to zetnę te drzewo i się będę z wami żegnał, ponieważ już będzie więcej odcinków, to wiecie, to będziecie mogli dawać więcej łapek w górę. Dobra. Dobra. To biegniemy. Biegniemy. <laughs> Dziwnie to wygląda. Ten kwadrat. Dobra, zobaczymy z daleka, jak mój dom patrzy swoimi gałami. Ja też patrzę do was i modlę się, żeby Minecraft Net się nie bugował tak dużo i nie psuł. Cześć i na razie.